Cześć, z tej strony Ania.
I Darek.
Ostatnio pokazywaliśmy Wam grę DC Pojedynek Superbohaterów, a dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać, jak wygląda jeden z dodatków, czyli Strażnicy. A dodatek jest to nie byle jaki, ponieważ jest to czwarty crossover, czyli połączenie dwóch różnych uniwersów.
Ale to jest czwarty w języku angielskim. Na polskim rynku pojawia się jako pierwszy.
Tak jest. Ale jest do tego powód, ponieważ poprzednie dodatki tak naprawdę dodawały nam nowe karty i na tym się przeważnie kończyło.
I nic więcej.
Natomiast strażnicy zdecydowanie wprowadzają nowe mechaniki.
Tak, gra się zmienia dosyć mocno. Z takiej prostej gry, gdzie tylko zbieraliśmy punkciki, żeby udowodnić, kto jest po prostu najlepszym superbohaterem, zamienia nam się w pojedynek między spiskowcem a drużyną superbohaterów.
Tak jest. A jest to dodatek tak naprawdę malutki, ale naprawdę treściwy, ponieważ tak naprawdę mamy tutaj tylko 31 kart plus 6 kart superbohaterów. A mamy tutaj komedianta, jedwabną zjawę, nocnego puchacza, Rorschacha, oczywiście doktora Manhattana, czy też Ozymandiasza.
I teraz tak, na początku gry właśnie rozlosowujemy karty lojalności między graczami i jeden z graczy zostanie spiskowcem. Pozostali stają się drużyną, którzy po prostu próbują go pokonać w jakiś sposób.
Tak, natomiast spiskowiec nie ujawnia się od razu. Jest to ukryta tożsamość, którą będziemy się starali tutaj znaleźć. Natomiast odrzucamy wszystkie karty superłotrów, tak samo jak i poprzednich superbohaterów, ponieważ tak naprawdę będziemy używać
Nowej karty.
tych superbohaterów typowo ze strażników, którzy mają specjalne umiejętności, które typowo będą nam pomagać właśnie w tej rozgrywce.
Tak, są świetnie dopasowane do tego, co tu się będzie działo w trakcie gry. I teraz tak, celem graczy lojalnych będzie pokonanie wyzwań. Z tych 6 kart losujemy 3, z każdego poziomu po jednym i będą musieli wykonywać różne zadania. Na przykład będą musieli dołożyć odpowiednie karty do tego wyzwania, żeby go pokonać, przejść, go zniszczyć w jakiś sposób.
Przejść, tak.
Kiedy wykonamy tak wszystko 3 razy, wygrywają gracze lojalni. Oczywiście spiskowiec próbuje zrobić wszystko, żeby to uniemożliwić. Jego celem jest pozbycie się wszystkich kart z talii głównej.
Tak jest.
A żeby to zrobić,
Będzie próbował wprowadzić swoje nieczyste machinacje do rozgrywki, które też będą wylosowane na samym początku gry.
tak, jedno z nich wybieramy i ona po prostu będzie widoczna dla wszystkich.
Tak, natomiast też na samym początku gry każdy z graczy dostaje kartę spisku. Ta karta tak naprawdę będzie najważniejsza dla spiskowca. Dla reszty graczy tak naprawdę tak, dopiero jak się ujawni.
Dopiero jak się ujawni,
W momencie, kiedy nasz spiskowiec właśnie tutaj...
wykona nieczystą machinację, wprowadza spisek do życia, który jeszcze szybciej powoduje, że stos głównych kart się zmniejsza, przybliżając go do zwycięstwa.
Jest tu kilka mechanik, które na tyle zmieniają tą grę, że można powiedzieć, że to jest całkowicie inna gra. W dodatku nad samym stołem między graczami nawiązuje się w pewien sposób taki dialog, oskarżenia, jakieś podejrzenia. To też jest bardzo fajna sprawa.
Tak, będzie masa domysłów, kto, dlaczego, dlaczego pobiera się takie karty, dlaczego zagrywamy taką, a nie inną kartę, dlaczego dokładamy jakieś mało wartościowe karty do naszych wyzwań, a dlaczego w ogóle nie dokładamy.
Także jest to fajna sprawa, dużo zmienia, nie tylko że zabawa z kartami, ale właśnie to jest tego, co się dzieje między graczami, wprowadzając jakąś interakcję.
Dość fajne też w tym dodatku jest, powiedziałabym, że klimat, ponieważ zarówno ta gra nad stołem, jak i karty, które tutaj mamy, idealnie pasują do klimatu komiksów czy też filmów, którym...
No na razie był jeden z tego, co wiem.
Tak. Natomiast zbliża się serial.
No zobaczymy, czy też będzie utrzymane takiej dobrej konwencji jak tutaj.
Tak. No natomiast mamy tutaj karty właśnie związane z naszymi bohaterami ze Strażników, takie jak Maska Rorschacha, tutaj mamy doktora Manhattana.
No i jego specjalne zdolności. Tych kart jest 11, tutaj właśnie na środku co mamy. Je wtasowujemy w główną talię, dzięki temu można je pozyskać i też używać w trakcie gry. Jest tylko jedno malutkie ale na temat grania w dwie osoby, bo można coś takiego zrobić, tylko wprowadza się jeszcze dodatkowo kilka małych zmian w zasadach. I szczerze mówiąc nie daje takiego fanu jak przy graniu w 3 bądź 4 osoby, czy nawet 5. Jest to dobre, żeby się nauczyć zasad, ale nie daje takiej frajdy.
Tak jest. Zdecydowanie lepiej bawiliśmy się grając w większym gronie osób. Kolejna taka rzecz, którą tak naprawdę nie wiem gdzie zakwalifikować, czy jako plus, czy jako minus, to jest długość rozgrywki.
No, zmienia się znacząco.
Tak. Tak jak w podstawce potrafiliśmy taką rozgrywkę zakończyć w mniej więcej 45 minut, tak tutaj no, ta rozgrywka tak, nawet do 2 godzin nam zajmowała.
Półtorej godziny albo i więcej.
Także to wszystko zależy, jak dobrze się bawimy właśnie w tej grze nad stołem, jak bardzo wczuwamy się w klimat i czy nam ta gra po prostu odpowiada.
Nam gra bardzo się spodobała. Mam nadzieję, że Wam również.
Dajcie znać w komentarzach, jak podobają Wam się w ogóle takie gry deckbuildingowe, a w szczególności tutaj akurat ten dodatek Mały Strażnicy.
Także to na dzisiaj wszystko. Do zobaczenia.
Do następnego!